Bóg jako ocean, duchowa rzeczywistość pozareligijna. Bóg, który nie potrzebuje imienia. Nie próbuję nazywać Boga, bo wierzę, że to niemożliwe. Nie chcę Go określać opisami wbudowywanymi w nasz system. Jak mógłbym, jako istota stojąca gdzieś na jednym ze szczebli nieskończonej drabiny, zrozumieć całość? Intuicja jednak mówi mi jednoznacznie, coś istnieje. Coś większego niż ja, niż my, niż wszystkie opowieści, które człowiek o tym czymś stworzył. Ten Bóg nie jest osobowy, ani bezosobowy. Nie jest starcem na chmurze, ani energią w polu kwantowym. On po prostu jest, jak tło całej rzeczywistości. Jak fundament, na którym wszystko się wydarza. Religie, fałszywa droga do Boga. Z czasem zrozumiałem, że to właśnie religie, teoretycznie mające prowadzić do Boga, często budują w naszej świadomości ciemną zasłonę, która nas od tegoż Boga odgradza. Ucząc ludzi szukania Boga gdzieś daleko, w świątyniach, księgach, w zewnętrznych rytuałach i formułkach, odwracają ich uwagę od miejsca, gdzie Bóg być może zawsze był, w nich samych i w ich otoczeniu. Religie oferują gotowe definicje Boga, wszechmogącego Ojca, sędziego, Zbawcy, Władcy. Ale te definicje ograniczają. Tworzą obraz Boga, którego można albo przyjąć na ślepo, albo odrzucić z powodu jego absurdów. Tak dzieje się z wieloma ateistami. Odrzucają Boga, bo odrzucają Kościół, a przecież to nie musi być to samo. Czy istnieje coś takiego jak droga do Boga? Droga prowadzi nas do jakiegoś miejsca lub do kogoś, kto jest z dala od nas. Jeśli coś jest przy nas, w nas lub nawet my jesteśmy w tym czymś, a mimo to ktoś wskazuje ci do tego drogę, to może jednak ta droga jest fałszywym konceptem i nie prowadzi do tego czegoś, ale prowadzi cię w odwrotnym kierunku. Oddala cię od tego, na co niby wskazuje. Bóg jako ocean, obecność, nie osoba. Najbliższa mojej wizji jest metafora Boga jako oceanu. Ocean nie jest ani dobry, ani zły. Może mnie nakarmić i może mnie uśmiercić. Wszystko zależy od mojej mądrości, mojej uważności, od tego, jak do niego podchodzę. Ocean po prostu jest. A ja jestem w nim.
Nie jestem oddzielony od Boga. Jestem falą w oceanie Boga. Fala nie jest czymś innym niż ocean, jest jego ruchem, jego formą. A jednak fala nie widzi oceanu. Tak jak ja nie widzę Boga, będąc w nim i z Niego. Pan Hilary i duchowa ślepota. Człowiek szuka Boga tak, jak pan Hilary szukał okularów, nie widząc, że je ma na nosie. Religie powiedziały ludziom, szukaj Boga. Szukaj w świętych miejscach. Szukaj w przeszłości. I przez to odwróciły ich uwagę od prostoty i obecności. Tymczasem Bóg może być wszędzie, w spojrzeniu drugiego człowieka, w ciszy poranka, w deszczu, który spada na ziemię, w zjawiskach, których nie rozumiemy, a nawet w naszych myślach, gdy zadajemy sobie pytanie, czy to On? Tajemnica, która nie potrzebuje imienia. Nie wiem, czym jest Bóg. Ale wiem, nie nie musi mieć cech. Nie musi mieć planów, zamiarów, emocji. Może być czystym byciem, obecnością, przestrzenią istnienia. Czymś, co nie daje się zamknąć w słowach, lecz może być doświadczane, intuicyjnie, głęboko, cicho. Nie potrzebuje dowodów. Nie potrzebuje specjalnych objawień. Gdyż cała rzeczywistość, której my również jesteśmy częścią, jest jednym wielkim, spektakularnym objawieniem. Potrzebuję ciszy, uważności, otwartości, wtedy czasem czuję, że On jest. I to mi wystarcza. Być falą, nie szukać oceanu. Może przestaniemy szukać Boga, gdy zrozumiemy, że nie jesteśmy oddzieleni. Że nie musimy Go widzieć z zewnątrz, skoro całe nasze istnienie odbywa się w Nim, przez Niego i z Nim. Może wtedy okaże się, że Bóg nigdy nie był ukryty. To my byliśmy zapatrzeni w niewłaściwą stronę. Alfa i omega, początek i koniec. Kiedy zaraz po urodzeniu bierzemy pierwszy w życiu wdech, pojawia się cichutka głoska A. Kiedy w momencie umierania wydobywa się z nas ostatni wydech, rozbrzmiewa ledwie słyszalne Om. A Om to święta sylaba, mantra znana w wielu krajach kultury wschodu. Między naszym pierwszym wdechem, czyli głoską A, a ostatnim wydechem Om mieści się całe nasze życie. Wszystko, co jesteśmy w stanie zrobić, o czym pomyśleć, co sobie wyobrazić. Pierwszą literą alfabetu greckiego jest alfa, ostatnią omega. Między nimi mieszczą się wszystkie litery potrzebne do wyrażenia tego, co może się wydarzyć, co już się wydarzyło i co jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Alfa i omega to nie żaden prorok, nauczyciel czy bóstwo, o którym nauczają religie. Duchowość nie leży na zewnątrz, ona jest w nas. Znajduje się w naszym oddechu, pomiędzy pierwszym wdechem A ostatnim wydechem. Dwa kruki człowiek ziemi.